Kolejny poniedziałek, więc tradycyjnie kolejny podcast. I równie tradycyjnie witają Was Ariel.
Oraz Krzysiek.
Tradycyjnie witamy, ale z wyjątkowego miejsca, dzisiaj nie z naszego studia, ale z targów w Warszawie. A co tu robimy, opowie Ariel.
Jesteśmy na Warsaw Home Electronics, czyli pierwszych targach Smart Home i ogółem elektroniki tego typu w Warszawie od czasów rozpoczęcia pandemii. Te targi już były kilka razy przekładane, ale nareszcie się udało, nareszcie jesteśmy tutaj i możemy Wam powiedzieć, że jesteśmy w świecie Smart Home i możemy zobaczyć, co kto przygotował nowego.
Tak, dzisiaj nie będziemy opowiadać o newsach technologicznych, tylko o technologicznych nowościach, które przygotowali wystawcy. Zapraszamy do słuchania.
Zacznijmy od tego, że powiemy Wam kilka słów o tym, jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o same targi. Targi były w dniach siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego marca. My jesteśmy tutaj w sobotę. Jeżeli chodzi o targi, to są dwie hale. Jedna poświęcona głównie ogrodowi, ale znaleźliśmy tam kilka firm Smart Home, jedną firmę Smart Home, jedną firmę Smart City i dwie firmy, które nam oferowały roboty koszące, a także druga część hali, gdzie były poprzeplatane elementy Smart Home z deko, czyli mogliśmy zobaczyć zarówno różnego rodzaju smart nowości, ale też dzbanki. I tutaj to rozmieszczenie było dosyć specyficzne.
Tak, jeśli wspomniałeś już o ogrodzie, to rzeczywiście firmy koszące były w sumie trzy. Dwie miały bardzo podobne e, modele robotów. Wydaje mi się, że były tylko sygnowane po prostu ich marką. I oczywiście była firma znana wszystkim z narzędzi do ogrodu, czyli Stihl, z troszkę innymi z wyglądu, ale zasada działania ta sama. Kosi, człowiek nic nie musi robić, więc fajnie. I były światełka, które dekorują zarówno ogród lub można podświetlić ładnie dom i, i to było smart i było ładne.
I mi się też podobała ta wystawa Smart City i tam mogliśmy zobaczyć, co prawda tego tutaj dużo Wam tutaj nie opowiemy, ale tam mogliśmy zobaczyć różnego rodzaju właśnie takie elementy smart miasta. Głównie różnego rodzaju ławki, które mają w sobie ładowarki, mają w sobie panele słoneczne i tak dalej. Ale dla mnie to jest jeden z moich koników, to jest właśnie Smart City. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej, bo tylko mimo wszystko jedna wystawa była tego typu na targach, ale kto wie, może w przyszłym roku będzie ich więcej. A Krzysiek, co było w tej drugiej sali?
Na drugiej hali już były typowo smart domowe systemy. Był system smart domowy przewodowy, czyli firma G V S, były ulubione lampki Ariela, czyli Twinkly, było siedemdziesiąt mai, które też lubimy, znamy się, było oczywiście e, Xiaomi na jednym ze stoisk. Co jeszcze, Ariel, było?
No, Xiaomi było na stoisku Batna dwadzieścia cztery, tam między innymi była Aqara, był też Imilab, czyli wszystkie te marki, od których w sumie zaczynaliśmy ze SmartMe, które się cały czas przewijają. Fajnie, że się pojawił Nanoleaf razem z I F. Też na samym początku SmartMe robiliśmy dużo ich recenzji i mam nadzieję, że niedługo, dosyć dużo wtedy było, więc dużo, mam nadzieję, że niedługo trochę się z nich pokaże, więc trochę tych wystawisk było, nie bardzo dużo. To niestety miałem nadzieję, że będzie tego więcej. Było sporo pustych, pustych stanowisk, ale to pewnie dlatego, że to są pierwsze targi po pandemii, więc spodziewam się, że w przyszłości będzie tego znacznie, znacznie więcej, bo miałem nadzieję na przykład zobaczyć Bleboxa, albo Contact Simon, albo Ampio, kilka firm polskich, FIBARO, Nice'a, czyli kilka firm polskich takich ze Smart Home albo powiązanych z Polską. Tego mi zabrakło. No i to rozmieszczenie, nawet jak rozmawialiśmy z wystawcami, to też nie byli zbytnio zadowoleni z tego, że no mieliśmy na przykład właśnie Batnę dwadzieścia cztery, która pokazywała fajne rzeczy smart home'owe, a obok były dzbanki. A potem mieliśmy siedemdziesiąt mai, który pokazywał nowości, jeżeli chodzi o kamery samochodowe i tuż obok niego mieliśmy znowu jakieś elementy wystroju, więc tutaj wolałbym, żeby mimo wszystko to było rozmieszczone w jednym miejscu, żebyśmy faktycznie mieli taką przestrzeń smart home i elektroniki użytkowej.
Mm, tak, jeszcze udało nam się znaleźć e, dziwne e, japońskie szczoteczki do zębów, które używają jonizacji e, do, do czyszczenia zębów. To była taka e, ciekawostka, ale dzięki temu, że tych wystawców nie było tak strasznie dużo, tych smart domowych wystawców, to udało nam się prawie ze wszystkimi e, porozmawiać i to możecie właśnie w tej chwili usłyszeć.
Jesteśmy na Warsaw Home Electronics, firma Batna dwadzieścia cztery, w której możemy zobaczyć dużo sprzętów Smart Home, chyba jako jedyna. Mamy Aqarę, mamy Imilaba, mamy SmartMe, tego trochę więcej. Więc teraz pytanie, czego się możemy spodziewać w dwa dwadzieścia dwa, jeżeli chodzi o nowości od Was?
Cześć, witam uprzejmie, Leszek Błaszczyk, firma Batna. No słuchajcie, w przyszłym roku możemy spodziewać się wielu innowacji. Na pewno będziemy rozbudowywać cały segment I O T, e, cały segment Smart Home, ponieważ to jest bardzo rozwojowy temat. Oczywiście nie, nie zapominajmy o naszym korze sprzedażowym, czyli o całej sieciówce dla operatorów I S P. E, Nowe switche, e, protokół A X, przede wszystkim nowe urządzenia do Wi-Fi. E, Klienci mają coraz więcej urządzeń, zarówno w domach, jak i w firmach. Wszystko podłączamy w jeden segment sieci, więc na pewno te urządzenia będziemy starali się promować. Zresztą w tą stronę idzie, idzie świat, żeby wszystko było szybciej, więcej, mocniej, więc przy pomocy sprzętu na przykład Ubiquiti, Mikrotika, Extralinka będziemy starali się mm, wprowadzać coraz to nowsze i szybsze urządzenia, żeby spełniały oczekiwania naszych klientów przede wszystkim.
To jeszcze jedno pytanie, bo jesteście dotychczas głównie znani z tego, że właśnie zaopatrujecie duże sklepy, Media Expert, MediaMarkt, a teraz chodzą pogłoski o tym, że będziecie wchodzić, wchodzić w detal, więc może dwa słowa na ten temat.
Tak, jasne, zgadza się. Jesteśmy, generalnie jesteśmy dużą hurtownią, która właśnie, tak jak wspomniałeś, zaopatruje duże sklepy, natomiast detal w tym momencie jak najbardziej jest na topie, więc również w to będziemy wchodzili. Zresztą bardzo rozwojowo rozwijamy naszą witrynę internetową, która jest typowo sklepem detalicznym, gdzie będziemy sprzedawali na takiej zasadzie jak na przykład X KOM. Oczywiście bierzemy pod uwagę różnorodność zapotrzebowania towarów na naszym rynku, czyli nie tylko akcesoria sieciowe, mamy również małe A G D, smart odkurzacze, smart wideodomofony różnego rodzaju, nawilżacze powietrza. Jak najbardziej to wszystko będzie dla Państwa dostępne na naszej witrynie w w w kropka batna dwa cztery kropka com.
Dotarliśmy na stoisko G V S, który zajmuje się systemami Smart Home, ale po K N X-ie tylko, czyli typowo przewodowa komunikacja. Jest z nami Marek, który opowie, czego możemy się po nich spodziewać.
Cześć, witam, tu Marek z G V S Polska. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem w Polsce właśnie produktów K N X-owych od G V S A. No i tu dzisiaj na targach mamy trochę już sprawdzonych naszych rozwiązań, jak panele z serii V, V pięćdziesiąt, V czterdzieści, które już od dwóch lat cieszą się sporym uznaniem na, na rynku K N X-a. Pozwalają na sterowanie wszystkimi funkcjami budynku, takimi jak oświetlanie, rolety, żaluzje, wszystkie funkcje grzewcze, chłodzenie, klimatyzacja, rekuperacja, wentylacja, muzyka, sterowanie L E D-ami. To idąc dalej, na naszym stoisku ma dzisiaj premiera, premierę seria Walc, długo, <laughs> długo oczekiwana już przez integratorów K N X-a, czyli połączenie dwóch rozwiązań. Panelu dotykowego, gdzie na sześciu ekranach mamy do sześciu ikon na ekran, czyli możemy sterować trzydziestoma sześcioma funkcjami, tymi, które wymieniłem już przed chwilą, oraz przyciski dotykowe, tak? Rozwiązanie panel z trzema rockerami, tak, gdzie możemy wywoływać krótkie, długie naciśnięcie, podwójne naciśnięcie, więc daje nam dodatkowe kolejne możliwości, oraz w jednej, w jednej linii przyciski cztero, sześcio i ośmiopolowe. W trzech odsłonach kolorystycznych, także myślę, że projektanci wnętrz znajdą tutaj coś dla siebie, a inwestorzy znajdą tutaj coś dla siebie, w zależności od tego, jaka stylistyka bardziej im odpowiada, bardziej im się podoba.
E, Zdjęcia i relację filmową oczywiście znajdziecie na SmartMe, a takie pytanie dla człowieka, który dopiero zaczyna ze Smart Home'em, chciałby zacząć z K N X-em, e, co powinien zakupić, od czego zacząć?
Powinien zacząć od tego, żeby zaplanować sobie instalację, tak? Bo e, kładąc instalację elektryczną, musi po prostu przewidzieć, jakimi funkcjami w tym domu chce móc sterować właśnie z K N X-a. Tak? Czyli e, jeśli chcemy sterować kilkoma punktami świetlnymi, no to z tych punktów świetlnych musimy doprowadzić kabel do rozdzielni. E, tak samo wszystkie punkty sterowania roletami, punkty grzewcze, tak? Wszystko to spotyka się w rozdzielni, więc musimy przewidzieć instalację, musimy przewidzieć miejsce na tą rozdzielnię, a tak naprawdę potem już na etapie wykończenia dokładanie wszystkich kolejnych klocków, czyli urządzenia w rozdzielni, zasilanie, aktory, które będą tym sterować oraz przyciski czy panele, na, na którymi, które będą na, ładnie się prezentować na ścianie i obsługiwać te wszystkie funkcje, możemy sobie dowolnie dokładać, zmieniać, edytować, doprogramować. Bo taka jest zaleta systemu K N X, że jest on systemem względnie otwartym i pozwala na, na modyfikację, na, na dopasowanie, doprogramowanie i dokładanie kolejnych urządzeń.
To jest bardzo ważne, co powiedziałeś, bo na początku budowy domu koszty są bardzo duże, więc niekoniecznie musimy inwestować od razu w cały sprzęt. E, możemy zainwestować w jakiś jeden najważniejszy moduł, a później rozrasta się wraz z naszym domem. E, pytanie, mamy standardowe puszki, czy takie włączniki, jakie tu prezentujecie, możemy w standardowych puszkach elektrycznych, jeśli chodzi o wielkość, czy musimy to już planować na etapie budowy domu?
Większość, większość przycisków tak, to, to jest na standardowych puszkach, pięćdziesiątkach piątkach albo sześćdziesiątkach. Wyjątkiem jest tutaj akurat no, dziesięciocalowy panel Z dziesięć, tutaj trzeba troszkę większą puszkę nawiercić, ale, ale też panel jest na tyle duży, że on tą puszkę potem nam w całości zakrywa.
Dzięki wielkie.
Kolejny z wystawców, czyli Posfoto. Możecie ich kojarzyć między innymi z takich marek jak siedemdziesiąt mai, Inface czy Enchen, nowej marki, która właśnie tutaj się pojawiła, w każdym razie dla mnie. Więc teraz oddaję głos do przedstawiciela, żeby powiedział kilka słów, czego możemy się spodziewać w dwa dwadzieścia dwa.
Kuśmierz Jakub, reprezentuję firmę Posfoto, jesteśmy dystrybutorem wielu marek. Kolega tutaj wspominał o marce Enchen. Enchen jest nową marką należącą do ekosystemu Xiaomi, specjalizującą się w produktach typowo dla mężczyzn. Produkują golarki, maszynki, trymery do nosa, irygatory i szczoteczki soniczne.
I co z tego będziemy mogli zobaczyć w dwa dwadzieścia dwa? Czy będziemy wszystko mieli już na rynku, czy to będziecie jakoś wprowadzać w jakichś partiach?
Tak, wszystko już jest dostępne w sprzedaży. Z nowych produktów pojawi się nowy trymer do nosa Moka N. Wyszła też ostatnio maszynka w kolaboracji z Jackiem Danielsem. Charakteryzuje się pięknym opakowaniem, nadaje się bardzo dobrze na prezent.
Super, dzięki wielkie, powodzenia, no i mamy nadzieję, że będziemy mogli je niedługo recenzować.
Również dziękuję, również życzę powodzenia. Do zobaczenia.
Kolejnym producentem, którego pokazuję Posfoto na dzisiejszych targach, jest siedemdziesiąt mai. siedemdziesiąt mai, czyli wideorejestratory, kamerki samochodowe, których recenzowaliśmy całe grono na SmartMe, zresztą je uwielbiamy z tego powodu. I teraz pytanie, czego możemy się spodziewać nowego, bo zbliża się premiera.
Dzień dobry, Michał Posfoto. Mieliśmy przyjemność zaprezentować na obecnych targach nowy model kamery, model M pięćset. Kamera charakteryzuje się tym, że ma bardzo szeroki kąt widzenia, sto trzydzieści stopni jest to faktyczny kąt widzenia. Dodatkowo kamera posiada możliwość wykrywania ruchu pieszych, czyli na przykład kiedy nam pieszy wtargnie na drogę, kamera nas informuje w języku polskim, że może dojść do niebezpiecznego zdarzenia, dzięki czemu mamy czas na reakcję, jeżeli na przykład pieszego takiego nie zauważyliśmy wcześniej. Dodatkowo kamera zasilana jest modułem yy, Kamer-, tak. Mhm. Dodatkowo kamera zasilana jest z gniazda U S B C, czyli już nowy typ zasilania. Dzięki temu przy podłączeniu do akumulatora jest tryb parkingowy. Tryb parkingowy działa w timelapsie, czyli jest zarejestrowanie poklatkowe wszystkich zdarzeń, które się dzieją w momencie, kiedy jesteśmy nieobecni w samochodzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na targach spotkaliśmy Twinkly. Twinkly, które zawsze jest na mojej choince, ale okazuje się, że nie tylko, bo możemy ich wykorzystywać również przez inne miesiące, a nie tylko grudzień, więc oddaję tutaj głos dla przedstawiciela Twinkly, żeby nam powiedział, co nowego.
Witam, Artur Misaczek, Twinkly Polska. Od Twinkly możemy też mieć produkty związane z dekorowaniem przestrzeni kolorem, które się nazywają Flex, Dots i Line. Flex to taka, można powiedzieć, imitacja neonów kiedyś wypełnionych gazem. Dzisiaj za pomocą technologii L E D możemy mieć ładne dekoracje wykorzystujące produkt Flex. Line to listwa LEDowa, która znowuż przy możliwości sterowania aplikacją Twinkly powoduje, że kolory w przestrzeni są idealnie odwzorowane. No i Dots, małe pastylki zastępujące zwykłe łańcuchy LEDowe z lekką konstrukcją wykorzystywane przez florystów, ale też w gamingu.
Okej, a co to za duże pudło tutaj na dole i co, na co ja się teraz patrzę?
To jest nasz produkt Light Tree. Produkt, który za pomocą masztu możemy wystawić na zewnątrz budynku. Będzie nam imitował choinkę. W kształt budujemy za pomocą siatki, mocując do, do gruntu. I taką choinkę możemy zbudować od trzech aż do ośmiu metrów. I wtedy efekt wizualny, zewnętrzny, zwłaszcza w nocy, jest oszałamiający.
A przy okazji ja tylko powiem, że w trakcie targów udało nam się zrobić bardzo fajną flagę Ukrainy, bo na Twinkly możecie zrobić dowolną kolorystykę i w ten sposób też możemy w jakiś sposób pokazać, że wspieramy Ukraińców w Polsce. Ja dziękuję za dzisiejszą, za dzisiejsze spotkanie i my lecimy dalej.
Dzięki.
Na targach był również Nanoleaf. To ta firma, która w dwa tysiące dwudziestym roku powiedziałem, że ma najfajniejszy sprzęt Smart Home, bo był Nanoleaf Canvas, który mnie osobiście urzekł. A okazało się, że to nie wszystko i możemy w inny sposób sobie udekorować ścianę światłem, więc oddaję tutaj głos Robertowi i on opowie kilka słów o tym, co jeszcze oferuje Nanoleaf.
Tak, cześć. Jak kanwasy zostały wprowadzone dosyć dawno i od tego czasu mamy troszeczkę nowości. Jedną z takich ostatnich nowości są panele Elements, panele drewnopodobne, które się świecą bardzo fajnym, takim naturalnym światłem od bieli do pomarańczu. Oprócz tego taką najnowszą, bardzo gorącą nowością są panele Lines, które się ustawia w, w dowolne, dowolne kształty. To są taki jakby bardzo rozwojowa wersja taśmy L E D, oczywiście z pełną funkcjonalnością. No i w tej chwili taką rzeczą najważniejszą, główną, główną linią są panele Nanoleaf Shapes, które można łączyć ze sobą w różne kształty. Są duże trójkąty, małe trójkąty, sześciokąty i tutaj tak naprawdę można sobie łączyć w dowolne, w dowolne aranżacje. I to, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o Nanoleafa, i to jest duży hype i to będziemy wszystkim mówili, to jest to, że one obsługują Thread i yy, mają obsługiwać Matter i niedługo mają być również routerami brzegowymi, czyli urządzeniami, które uruchamiają, uruchamiają protokół Thread.
Wyprzedziłeś moje pytanie, właśnie to, co uwielbiam w waszej wystawie tutaj, to jest duże info o Threadzie. Jeżeli chodzi o Thread, to on nie jest jeszcze aż tak popularny w Polsce, a powinien być. Tak samo z Matter. Ja sam zaopatrzyłem się ostatnio w HomePody Mini. Fajnie jest, że Nanoleaf też będzie urządzeniami, routerami brzegowymi, więc to jest naprawdę duży plus za to. A wy, jeżeli nie wiecie, czym jest Thread albo Matter, no to wbijajcie na SmartMe i tam znajdziecie artykuły, czemu to jest właśnie przyszłość Smart Home.
Trafiliśmy na stoisko firmy Ekoma, która prezentuje po pierwsze roboty koszące, po drugie oświetlenie do ogrodów. Co może być smart w oświetleniu do ogrodu i co jest innowacyjnego w takim produkcie?
Zdecydowanie innowacyjne i smart jest to, że jest to oświetlenie dwunastowoltowe, niskonapięciowe, przez co pobiera bardzo mało prądu. Jesteśmy na tych targach, aby zaprezentować najnowsze produkty wykorzystane do tego systemu. System jest znany już od wielu lat i polecany przez wielu ogrodników, a przyjechaliśmy też przede wszystkim pokazać najnowsze chociażby L E D y do tego systemu, L E D y do firm, z firmy Inlight, jak również inne produkty, jak na przykład, e, kołysające się w trawach oprawy Sway. Bardzo polecam. E, są one rozpromowane przez jedną z, e, youtuberek ogrodowych, mm, i przez to cieszą się bardzo dużą popularnością. Można na żywo, e, u nas zobaczyć dokładnie te oprawy Sway.
E, jakby można powiedzieć dla naszych słuchaczy, czym są takie oprawy? Kołysające oprawy, ale co robią?
Przede wszystkim pięknie podświetlają rabaty. Głównie ja polecam ich do traw ozdobnych, do roślin kwitnących i pięknie z góry pada, z góry pada światło na takie rośliny i przez to kołysanie wyglądają bardzo naturalnie w takiej, takiej roślinności.
Czy takimi produktami można też sterować za pomocą jakiejś aplikacji, telefonu?
Zdecydowanie tak, w firmie Inline mamy do wyboru również transformator sterowany przez aplikację, łącząc się przez Bluetooth. Mamy tutaj możliwość podpięcia trzech różnych sekcji i oddzielnie możemy takie sekcje sobie tutaj ustawiać za pomocą właśnie tej aplikacji.
Przejdźmy do robotów koszących, bo jest to rzecz, która cieszy się coraz większą popularnością, szczególnie że nadchodzi wiosna i wkrótce będą potrzebne. W jaki sposób takie roboty mogą być smart i co prezentujecie dzisiaj na ten rok?
Witam serdecznie. No rzeczywiście, jakby już jesteśmy praktycznie na granicy wiosny, trawniki będą za chwilę koszone i, i ta wzrost popularności zawsze jest największy, bo kiedy ludzie wychodzą do koszenia, kiedy dwa, trzy razy skoszą samemu, no to znowu sobie przypominają, że ten obowiązek wrócił i tych produktów szukają. Jeżeli chodzi o nową ofertę robotów Viper Premium, nowością, zdecydowaną nowością w tym sezonie jest to robot bezinstalacyjny. Oczywiście w pewnym, w pewnym sensie bezinstalacyjny, robot, który nie wymaga kabla obwodowego. Jest to pierwszy robot na rynku, który nie potrzebuje zewnętrznej instalacji, zewnętrznych barier wykonanych z przewodów, aby pracować. Robot ma radary, które rozpoznają trawę, czyli on rozpoznaje trawę i rozpoznaje inne nawierzchnie, po których jeździ, zarówno ziemię, korę, kamień i tak dalej. Oraz, oraz radary, które rozpoznają przeszkody. A więc jeżeli chodzi o takie nowości i, i kierunek, w którym branża idzie, jest to zdecydowanie technologia jak najmniej instalacyjna.
Czy są to systemy, które my już znamy z popularnych odkurzaczy domowych? Czy, czy jest to coś podobnego, czy jednak działa to na zupełnie innej zasadzie?
Dalej są duże różnice. Jednak robot, roboty odkurzające mają takie fizyczne bariery jak ściany, jak sufit i na, na tej podstawie mapują sobie powierzchnię, po której pracują, po której odkurzają. Roboty koszące czegoś takiego niestety nie mają. Niektóre systemy pracują na podstawie G P S, czyli G P S wspomaga koszenie, wspomaga wydajność koszenia, jednak radar, czyli technologia radaru wprost rozpoznaje, co jest po prostu trawą i co, w którym momencie trawa się kończy i gdzie ta granica między trawą a na przykład kostką, korą czy czymś innym w ogrodzie jest.
Widzę, że macie roboty od małych do całkiem sporych. Jaki ogródek możemy kosić za pomocą takiej maszyny?
Jakiej wielkości? No w zasadzie mógłbym powiedzieć, że prawie każdy. To znaczy w tej chwili w ofercie mamy ponad dwadzieścia modeli. E, najmniejsze roboty to są na pięćdziesiąt, sto, dwieście metrów kwadratowych. E, największe w tej chwili to jest dwadzieścia tysięcy metrów, metrów kwadratowych, czyli to jest dwa, trzy boiska piłkarskie. Te, tej wielkości o powierzchni mówimy. Typowe roboty <clears throat> to jest taki przedział od, od najmniejszych, czyli od stu, dwustu do aż sześciu, siedmiu tysięcy. To są takie typowe roboty ogrodowe, które mamy w ofercie.
Tradycyjnie dziękujemy naszym patronom, którzy wspierają nas w naszych podcastowych produkcjach. Jeśli Wam podobają się te produkcje, oczywiście możecie nas też wesprzeć, możecie nas też zalajkować, obserwować lub po prostu czytać nasze artykuły na smart me kropka p l.
Jeśli chcecie również zostać naszymi patronami, serdecznie zapraszamy Was na Patronite do znalezienia Smart Strefy. To dzięki Wam możemy tworzyć ten podcast i sprawiać, żeby był on coraz lepszy, żebyście mogli jak najszybciej dostawać najważniejsze wieści technologiczne. Nowym producentem, którego spotkaliśmy na targach, jest firma Ionikis, czyli firma, która tworzy różnego rodzaju szczoteczki soniczne, ale nie tylko, więc teraz oddaję głos, żeby się dowiedzieć, czego możemy się od tej firmy spodziewać w nadchodzącym roku.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić firmę Ionikis, która jest innowacyjnym producentem szczoteczek z Japonii. To jest nowa technologia, na pewno nie słyszeliście, technologia jonowa. Technologia jonowa jest to delikatna pielęgnacja jamy ustnej za pomocą jonów wykorzystywanych z technologią soniczną. Ciężko tutaj opowiedzieć to słowami, trzeba spróbować. Jest to nowe doświadczenie w jamie ustnej. Mamy modele manualne, czyli wtedy tradycyjnie myjemy zęby. Mamy modele wykorzystujące technologię soniczną, wtedy tylko przykładamy szczoteczkę do zębów, szczoteczka wtedy ma drgania i dodatkową funkcję właśnie jonową, co umożliwia zdecydowanie szybciej i skutecznie, efektywniej usunąć to co wszystko, co się zgromadzi na zębach. Dodatkowo wprowadziliśmy innowacyjny model, który jest no, niepowtarzalny, nieoceniony w podróży. Jest to szczoteczka Jompa Travel, która ma etui. Ja też nazywam tą szczoteczkę biznes, dlatego że też świetnie nadaje się do wykorzystania w, w czasie, w czasie lunchu, czyli de facto po, po lunchu, kiedy możemy odświeżyć sobie oddech. Fantastyczne rozwiązanie dla biznesmenów i bizneswomen.
Okej, ale o co chodzi z tą szczoteczką jonową i czemu ponoć nie można... Czekaj, jeszcze raz. Okej, ale o co chodzi z tą szczoteczką jonową i ponoć nie trzeba używać pasty? Nie, żebym się jakoś specjalnie dopytywał, ale mimo wszystko może warto wiedzieć.
Dokładnie. To jest pierwsza szczoteczka, którą tak naprawdę możemy używać również bez pasty do zębów, z naciskiem na również. Czyli ci wszyscy, którzy chcieliby użyć szczoteczki w tradycyjny sposób, czyli z użyciem pasty do zębów, jak najbardziej, ale dla tych wszystkich, którzy na przykład nie chcą bądź no nie chcą ograniczyć ilość fluoru, jak najbardziej to jest fantastyczne rozwiązanie. Możemy używać tej szczoteczki bez pasty do zębów.
I to był już ostatni wystawca, z którymi porozmawialiśmy w trakcie Warsaw Home Electronics. Trochę się dowiedzieliśmy o nowościach. Był siedemdziesiąt mai i ich nowa kamera, którą zresztą testujemy właśnie. Było Twinkly i ich nowe światełka. Szczególnie dla mnie zrobiła wrażenie właśnie ta duża choinka z LEDów oraz same LEDy na ścianę, które są całkiem fajne. Batna dwadzieścia cztery, która pokazuje bardzo dużą ilość sprzętu właśnie od Xiaomi, od Aqary, od Imilaba, G W S z ich nowymi panelami. No trochę tego było. Mogło być więcej, ale ciągle mówię, no to jest pierwsza, pierwsza taka, pierwsze takie expo po pandemii, więc jeszcze myślę, że jest czas na to, żeby się rozwinęło. W przyszłym roku mam nadzieję, że tego będzie więcej, bo widzę duży potencjał, żeby było dużo firm na takich targach. A my dzisiaj dziękujemy Wam. To był dosyć nietypowy podcast, ale tak jak mówimy, prosto z Warsaw Home Electronics, z Ptak Expo. Żegnają Was Krzysiek.
Oraz Ariel. I taka prośba, jeśli taka forma Wam się podoba, jeśli chcielibyście relacje z innych takich wydarzeń, jeśli takie e, wkrótce się odbędą, to oczywiście komentujcie, lajkujcie i dajcie nam w jakiś sposób znać. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.